Kozim mlekiem? Ajajajajaj, pyszne!
Kochani, odcinek jaki lubicie i my je uwielbiamy, ponieważ zaczynamy z jedną intencją, a kończymy z drugą. Robimy sobie makarony z zalewajkami różnymi, wchodzą nowe trzy dania restauracyjne i mówimy, że producent powinien nas zatrudnić.
Najlepsze jest to, że robimy na przekór producentom, którzy uparcie twierdzą, że jak wyprodukują na przykład makaron, to że trzeba go, że trzeba go gotować w wodzie.
Tak.
Okazuje się, że wcale nie trzeba.
A jeżeli producent napisał na makaronie, że go, wrzuć go do gotującej się wody, to już jest pewne, że my makaronu do gotującej wody nie wrzucimy, tylko wodę zastąpimy innymi niesamowitymi, dziwnymi produktami. Sztaba ma dwa, ja mam dwa. Zaczynamy?
Tak, ja zacznę. Zanim jednak zaczniemy, mam do was pytanie. Czy znowu miałeś nudnawy dzień w robocie? Znowu korki mające tempo śpiącego żółwia? W domu kolejna drama? Każdy ma czasami taki okres. Ale jeśli chcesz wybić się z takiej prozy życia, to zostań legendą. Wbijaj do Hero Wars, stworzonego przez Nexters. Graj gdzie chcesz i kiedy chcesz. Nawet w pracy przez przeglądarkę na karcie ustawionej tuż za tabelką Excela. Jeśli jako młodziak tłukłeś R P G i teraz trochę za tym tęsknisz, to Hero Wars wzięło to, co najlepsze z tamtych lat i dało temu nowy wymiar. A co cię czeka w grze? Kampania z przemyślaną historią, nagrody za walki w lochach, walki na arenie i oczywiście rankingi. Możesz też grać ze znajomymi. Pokonujcie bossów i rywalizujcie z innymi graczami. Kto wie, może tutaj pokażesz swój ukryty potencjał przywódczy, którego na co dzień nie wykorzystujesz. I jeszcze ciekawostka. Deweloperzy stale aktualizują grę w oparciu o pomysły graczy. I chyba też dlatego ponad sto milionów ludzi gra w Hero Wars. A teraz, aby nie zaczynać od zera, nowi gracze otrzymują pięciu bohaterów. Tak, czterech, których tu widzicie i jeden do odkrycia w grze. Do tego sześćset szmaragdów i trzydzieści tysięcy złotych monet. Kliknij w link w opisie lub zeskanuj kod Q R i graj w Hero Wars już teraz.
Ty,
Ja mam pierwszy taki słodki, na zasadzie, że ugotujemy makaron w Snickersie. Oczywiście nie w batonach, bo są zbyt ciałami stałymi, a to jest Snickers w wersji płynnej.
będziemy sobie próbować chyba też, nie?
No tak.
Bo ja to kiedyś piłem, ale tak dawno nie piję rzeczy tak nawalonych, ty, chciałem powiedzieć nawalonych cukrem.
A on nie, on na sto mililitrów ma tylko pięćdziesiąt dziewięć kalorii. To nie ma tragedii.
Ty, on ma na sto gramów tylko siedem cukru. Z założenia wlewamy tak na oko litr, czyli to ma trzysta pięćdziesiąt, więc sztaba wlewamy trzy do garnka, co? Już będzie, lekko sobie będzie to tam purkało, a my będziemy sobie wlewać.
Tak.
Tak. Sztaba się jarał, że coś ma pięćdziesiąt kalorii. A jak ja bym ci powiedział, że coś ma trzy kalorie w stu mililitrach?
No ale to ja to znam, no mi tego nie musisz przedstawiać.
Pozdrawiamy chłopaków.
Zero. Zero calorie.
Powiem wam szczerze, że muszę do chłopaków w końcu zadzwonić, się umówić, bo No tam ława czeka, wiem, że piszecie w komentarzach. Na pewno będzie, ale wszyscy jesteśmy troszeczkę zalatani. Wiecie, co jest zajebiste? Że w ogóle to nie, nie pachnie napojem energetycznym. To jest typowe mango.
No ale no jest napisane mango.
Tak, ale, ale tak, ale ja myślałem, że będzie energy drink.
Przynajmniej nie oszukują. Że jest, nie, że jest napisane mango, a i tak pachnie jak wszystkie. No nie, no tutaj pachnie mango.
Tak, że będzie energy drink łamany przez chemiczny zapach, nie? Czy widzieliście w butelkach sok z ogórków kiszonych?
Bez flusiów.
I one mają dwadzieścia sześć kalorii, pięć gramów węglowodanów. I standardowo jak widzisz napój i widzisz w nim węglowodany i widzisz tam na przykład dziesięć, to wiesz, że pod spodem będzie dziesięć, że to jest cukier. A ten ma pięć gramów węgli i zero cukru, bo to jest sok z kiszonych ogórków. Ale bardzo dziwnie się odkręcają nakrętki. Takie są domowe, wiesz?
Yy, że ten kołnierz nie zostaje.
A ja już mam dwa i ty ostatnią.
A, dlaczego ja chciałem ostatni pokazywać? Z tego względu, że mieliśmy rozmowę wcześniej, że sztaba, proszę cię, weź już do następnych pomysłów, nie kupuj tego aloe vera.
Tak? Nie mów, że kupiłeś.
No Jezus Maria, za każdym razem, co nie próbuję, musi być aloe vera.
Muszę cię zatrzymać. Ja wiem, co ty chcesz powiedzieć. Nie kupiłem tego, co ostatnio, bo ten ma jeden przecinek trzy procent więcej miąższu niż ten poprzednio. Zawsze tak gada.
Stwierdziłem, że nie kupię aloe vera, czyli tego aloesu znalazłem, tej samej firmy, ale Coco Coconut Drink i też mam miąższ. No i mam nadzieję, że y, makaronik będzie miał właśnie te, y, te kawałeczki.
Niech to się gotuje, a my zróbmy test i oceniamy produkty w skali jeden do dziesięciu. To jest nasza nowa zasada.
To ma posmak czekolady, ale nie Snickersa jednak.
Chemiczna czekolada, bardzo słaby produkt. cztery na dziesięć.
Ja daję mu trzy.
Co następne pijemy, ziom?
Muszę go mieszać, bo na dole już się osadza ten.
To mieszaj, ja ci poleję kokonut.
Kokonut, tak. Musisz, ja to nie, to muszę mieszać, niestety. Snickers y, słabo współpracuje przy gotowaniu.
Jakbyś wziął, tak jak ja, to byś nic nie mieszał. Dobra.
Ale jakby takie wódeczki robili?
Wow, ładne. Ale nalane z górką, widzisz to, Goli?
Zajebiste. Te kwadraciki takie twarde jeszcze.
One są gumowe. O kurde, jakie słodkie.
dziewięć na dziesięć u mnie.
Nie. Tak. Słodzony smakuje najlepiej, jest tu napisane.
Tak lekko, lekko chłodne.
Woda, cukier trzcinowy, żel kokosowy, aromat. Dobra, osiem, sztaba osiem.
Nie, no ja daję dziewięć, dla mnie jest super.
osiem. To jest taki, jak wam babcia robi mocno, bardzo mocno rozwodniony kisielek. Ma taką konsystencję. Dziki mango. Dziki mango to mogło być tytuł piosenki jakiej portugalskiej. Dziki mango, hej, dziki mango, ho, dziki mango, mango, baja. Ja uwielbiam mango napój i to jest po prostu napój mango. To nie ma y, dla mnie posmaku.
Ale ja go nie mogę oceniać w sensie, czy on y, smakuje lepiej niż jakieś soki czy inne napoje, bo go trzeba oceniać, jak smakuje wśród innych energetyków.
Chodź.
W ten sposób, nie?
Nie, ale on nie smakuje jak energetyk dla mnie.
No to dlatego właśnie jak smakuje wśród innych energetyków, tak?
Ale to jest zdradliwe. Przy tym nie myślisz, że pijesz energola. Daję osiem na dziesięć.
Bo e, wszystkie normalne energetyki dla mnie by miały pięć na dziesięć. Dostaję osiem na dziesięć, bo nie smakuje jak energetyk. O!
Ja dam jednak dziewięć.
No, za co?
No za energetyka wśród innych energetyków, bo e, zero, bo chodzi o to, że to jest ten, e, ta wersja zero cukru i zero kalorii.
Lepszy niż Monster?
A dużo innych energetyków, które mają zero cukru i zero kalorii, są bardzo, bardzo słodkie.
Aha, ja nie pijam energetyków, nie jestem... Wypijesz? Ale zero cukru i zero kalorii to jest dla mnie też ogromny plus.
Ja tylko te kupuję.
Nie wiem, jak wam powiedzieć. Nie jestem w stanie tego traktować jako napoju.
Bardzo mi się podoba tutaj, jak wypijesz sobie y, taki kieliszek, ten ostatni posmak soli. To jest dobra sól. To nie jest taki kiszony, kiszony jak babcia robi, nie? Nie, to nie jest kiszonka y, od babci.
Kurde, nie wiem. Ale dla mnie jest bardzo dobra, bo nie czuć w ogóle takiego zapachu plastiku ani chemii. Chyba też dam osiem.
Siedem. Nie, ej, kurde, ja, ale, ale ja bym chyba to i mieszał.
Ej, timer! Ile tam chciał producent?
pięć siedem minut w wodzie.
Dobra, dajemy. Dajemy, że będzie taki trochę, jakby ci to powiedzieć, sztaba.
Niedogotowany, czyli tak ładnie nazwany al dente. O to ci chodzi?
Tak. O, ale tu się bąble robią, widzisz to? Goli?
Ty, a ja stąd czuję twój sok. Znaczy z, z ogórków.
A jak zajebiste, bo tu stoję i czuję mango, a nie ogórki.
A tutaj wygrywa tylko już Snickers.
O, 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 o!
Łyżka drewniana! Nie, no akurat w tym y, coconut drinku się fajnie gotuje, ale tu się zaczyna już wszystko przyklejać. Wierzę w ten coconut drink, no tak, tak bardzo wierzę.
To będzie ten Coco Drunk, Coco Drunk Drink.
Drunk. <laughs> He's so drunk.
Coco Drunk Drink yy, był tak słodki, że makaron będzie na pewno zajebisty. Zrobiliśmy porządek, wyciągnęliśmy, przelaliśmy, schowaliśmy miski, naczynia, wybrudziliśmy zmywarkę. Więcej roboty z tym YouTube'em niż to warte.
Ale czekaj, patrz. Te trzy wyglądają jak normalnie ugotowane makarony, a ten jak ten z ciemnej pszenicy, jak on się nazywa?
A, durum.
Durum, durum.
Durum. Spróbujemy ze sztabą, a potem schowamy i niech medium kaskaderzy awansują na to, kim ich zwiemy. Niech powiedzą nam, czym...
Co, co jest co?
Tak, co jest. Ten jest taki sklejony koleżko,
Dobrze, niektórzy lubią taki.
ale jest taki szorstki.
No to co, sprawdzamy. Prawie w ogóle nie czuję kwaśności, delikatnie.
Chyba sobie żartujesz. Jest tak słony.
A mówię o kwaśności, nie o słoności.
Słony i kwaśny. Wiesz, czego tu brakuje?
Ale jest trochę suchy, brakuje yy, oleju.
Suchy, nie? Jest suchy.
Oliwy, oliwy.
Sosu śmietanowego.
Dla mnie oliwy, ja im to polał oliwą.
Ale potencjał jest.
Jest ta lekka kwaśność plus ta sól, ale to wchodzi fajnie.
Aha. Ale dla mnie dobre.
Ale musiałby być taki bardziej właśnie czymś polany jeszcze delikatnie.
Aha. Ja wiem, co powiedzą chłopacy. On ma tak dużo smaku, że w pierwszej nucie przeraża.
Słod słonością, ale robi robotu.
Bo go nie można jeść łapczywie.
Tak, robi robotu.
No i nie skorzysta z lejka, no.
Jakiego lejka?
No żeby nie rozlewać, to wlewasz.
Ciepłe. Z tym, z tą skrobią, czy co tam jest w makaronie. Taka zupa, po prostu nie, nie pół zupy, tylko zupa.
Jakbyś do tego dodał ugotowanego ziemniaka, e, kawałek jajka e, na twardo, e, można wciągać.
Z ziemniaka. Tak. Juj, jajka. Przecież to smakuje jak ogórkowa.
I ktoś ci zakazuje dodać tam e, pół jajka e, tego gotowanego?
Dobra. Makaron sześć na dziesięć, ale mi smakuje. Normalny ma pięć na dziesięć. To ile ma ten? Tak, jest to, tak.
Siedem. Mi pasuje. Siedem, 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 siedem.
Ta, tak, siedem, siedem. Byłem zbyt taki...
Zachowawczy.
Tak, źle do tego podszedłem.
<laughs> Tamten miał siedem, a tu.
Dzik mango.
Znaczy, wiem, że jest kofeina, chociaż może już nie ma, bo się wygotowała, ale to jest smak dla dzieci.
O, ale moje dzieci by to zjadły.
To jest taki makaron, że robisz go dzieciom i patrzysz, jak jedzą i masz nadzieję, że ci zostawią jak najwięcej.
Weź go na bok, poczujesz kwaśność, a słodycz wiedzie w drugiej nucie.
Dla mnie smakuje właśnie takim owocem tropikalnym, ale jak gdyby ten smak jest bardziej...
Aha.
Inaczej, ten smak jest dla mnie bardziej wyrazisty, bo nie ma tego gazowanego.
Tak.
No bo napój jest lekko taki, wiesz, soda, czyli gazowany. No inaczej, nie polejesz go ciemnym sosem, ani nie dodasz do niego mięsa mielonego, ale patrząc na y, słodkie makarony, które człowiek je albo czasami jadł, no to to jest dla mnie osiem, nie?
Jego trzeba wsadzać w dużej ilości do buzi. Nabij tyle, żeby gryźć i mieć ciągle w buzi. Weź nabij. Zrozumiesz, o co mi chodzi.
Nabij, nabij tyle, żeby go gryźć.
Tak, że, że, że jak już część połkniesz, to reszta części jest nadal w buzi.
Ten trzeba jeść łapczywie.
Aha, ten trzeba jeść łapczywie.
Tamten nie, tamten nie, ten łapczywie.
No. Ten łapczywie jest taki o, za mocno, a ten trzeba jeść łapczywie.
No nie, zostawiam to osiem, no.
No, ja siedem i pół, jeżeli nawalisz tym całą mordę, to osiem.
Zostawiam osiem.
Daję ci więcej, bo wiem, że wiem, że na to czekasz.
zero. Znaczy ja, ja w to mocno wierzę, tylko że teraz jest problem, bo jeden ma, ma u mnie ocenę siedem, dzik ma osiem, to nie wiem, czy to co przebije. Wierzę w niego.
O kurde. Ma wszystko, czego szukam. Ma słodycz, jest śliździutki, jest wilgotny.
Te żelowe, te co robią robotę.
Aha. To jest takie y, egzotyczne. To jest słodkie, polskie, januszowe, ale egzotyczne. To jest Polonez Caro z silnikiem roweru. Rower to taka marka samochodów, bo już niektórzy młodzi nie kojarzą.
Łobabem.
Wow, dycha.
Drogi, bo to jest kij z tym łobabem, no.
Tak, no, jest zajebisty. Na ciepło yy, robi się bardziej gęsty. Chyba bardziej słodki niż normalny, ale słodki.
Ale wolę ten z lodówki.
Tak.
To już jest za słodkie.
O, to już jest przesadzone.
To już jest za słodkie. Ciut za słodkie, nie?
To już jest za słodkie, to prawda. Ale pachnie odżywką białkową.
No. Słabe.
Wolałbyś dostać ode mnie surowy makaron na talerzu, czy to?
Surowy makaron na talerzu. Nie surowy, ugotowany.
<laughs> Wychodzi jakaś tania chemia. W sensie smak taniej, chemicznej.
Ale nie czujesz ani Snickersa, ani czekolady, ani mleka.
To jest takie kakao, że kupujesz sobie opakowanie i tłumaczysz tam mamie, że ona ma dziewięćdziesiąt pięć gramów cukru i pięć gramów kakao.
Yy.
Ale powiem wam, jest budyń. Jest rzadki budyń.
Ale to w butelce nie było aż tak gęste, pamiętasz, nie?
Tak, nie, nie było. Jest budyń.
Mm.
Wyszedł normalny Budyń do picia. O, może tak. Tak smakują te budynie z torebek. Lepsze niż napój. Gorąca czekolada gęstsza niż ta z automatów. Taka jak z automatów, bo za trzy pięćdziesiąt, ale gęstsza.
Ale jakbyś taką do, kupił w automacie za trzy pięćdziesiąt, to byłbyś mega zadowolony.
O kurde. Ja nie wiem, czy ja tutaj nie rzucę jakąś sztaba ósemką. O nie, rzucam ósemką.
To jest to, co y, często mówimy. Co producent twierdzi? Drink cold, shake well.
Przecież to jest lepsze. I w ogóle nie zaszejkowaliśmy. Czy to nie jest najlepszy napój dzisiaj?
To jest najlepszy napój dzisiaj na ciepło.
To jest najlepszy napój na ciepło dzisiaj.
Ale nie na zimno.
A był najgorszy na zimno.
O.
Primo! Zmieniliśmy system oceniania jedzenia. Oceniamy w skali, ta od razu, nie porównujemy. Oczywiście, bo babeny są. Ale jest trudniej, bo od jeden do dziesięciu oceniamy w swojej prywatnej skali. Makaron wyciągnięty z wody, jakbym wam położył na talerz, ma pięć.
Ugotowany, zwykły. Wiedziałem! Wiedziałem, że się zgubi!
Dlatego, dlatego tak już trzeci raz tego robię.
Dlatego tworzymy zgrany duet.
Tak. Primoż, wytłumaczysz mu, nie?
A, czyli...
Utrudniamy, bo schowaliśmy produkty, w czym są gotowane.
Czuję jakby, w, tak, woda z ogórków była.
Ogórka czuję.
Ale zasługują, zasługują na medium.
To czekaj, to wezmę mniej. <laughs>
No to, to jest ta woda po ogórku.
Po
This is it,
Nie, ale
jednym.
buddy. Po jednym.
Koniecznie po jednym.
<laughs>
nie ma tragedii takiej, wiecie, no nie jest to aż tak tragiczne. Kurwa, gorące, no jak, jak możesz wodę, jak można wodę z ogórków ciepłą podawać?
E, widzimy C, D, F.
A, to jeszcze cię zaskoczy, co można ciepłe podawać.
Jakby było schłodzone i zimne, to bym to pił elegancko.
Aż teraz mi nakazał to wypić duszkiem, no.
Wiesz, że ja uwielbiam wodę z ogórków, jak sobie wstaję na kacyku, zimniutką taką, wiesz, ze słoiczka, tak podejść sobie tak.
Ten się jeszcze trzęsie.
To jest dla mnie magia wręcz.
Ale to nie jest dla was no, zupa ten?
No zupa.
Zupa ogórkowa?
Ale taka przesolona, tak się sypło za dużo.
Chłopaki, no trzeba jednak ocenić.
No taka
Jeden to jest, że tragedia, że już nie chciałbyś nigdy zjeść i tak dalej.
Tak.
To dwa. <laughs>
Czy, przepraszam, przepraszam, a przepraszam, to czyli, że co?
Bo może jeszcze kiedyś bym zjadł. <laughs>
Czyli, że do lówki bym przegryzł.
cztery.
Jakby nie było czym zajeść, nie?
Dobra, czyli trochę gorsze od tego.
Cały czas mam wrażenie między cztery a sześć, nie wiem, co, w którą stronę iść.
Ale wy, wy na pewno na
No to pięć.
Albo jeden na minus, a mogę powiedzieć, że jest takie naturalne, neutralne?
plus, nie?
Tak, możesz powiedzieć, co ci dyktuje.
No to niech będzie pięć.
No i dobra.
O, no.
Wygląda jak Fanta, no.
Poczekaj, poczekaj na Krzysia.
Ej, ładnie!
O, ale owoc, owocowo, tak elegancko, tak.
No. Ej, Wibowit! Albo plusz!
Kurde, ale...
Jakaś multivitamina, jakaś orangina.
No. Jakaś mamba trochę mi
O, ale wchodzi.
E,
wchodzi.
O!
plusz Wibowi też mi pasuje określenie.
Tak.
Mmm.
Ale galaretka. To jest galaretka?
No nie.
No nie, bo jest płynna.
Nie.
No, no.
Czekaj.
Czekaj, o, ostatni strzał, no.
Nie trafię, ale...
Pomarańcza z cytryną.
Dzik Energy o smaku mango.
Uuu, e, no to...
Czyli chociaż trafiliśmy, chociaż trafiliśmy z tym mango.
No to pozdrawiamy ich, bo to,
Tak, mango było.
I dobrze, makaron wszedł naprawdę dobrze, a to też się fajnie
to wszystko jest.
Ty, od razu jakoś tak
pije.
No jakoś nie, ale...
klata urosła.
Rosło, rosło!
O, o to chodzi!
A to jest takie trochę, wiecie, już nie wiem, ale strzelam, że chemia.
Nie wiem, ale się wypowiem.
Wiem, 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 wiem.
Nie, nie chrysz.
No mówcie.
Słucham, słucham, słucham.
Nie, nie wiem, nie wiem.
No
Wiem, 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 wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No, cały czas mnie coś w stronę aloesu takiego, wiecie, że te, te kulki aloesowe.
No, to się, wygląd tak, ale pach, pachnie jak, jak ryż ugotowany.
Ale nie pachnie.
No nie, ja coś...
Nie, a oceny daliśmy tutaj.
A!
Mm.
No, no, no.
Fajnie, że pilnujecie.
Bardzo dobre. Serio.
Okej, pięć to jest standard.
No to...
Okej. To za zachętę. Tak bardzo fajnie, to z osiem.
Dziewięć. To też jest takie... Nie odrzuca.
Dobre jest, tylko że...
Jest lekko słodkawe.
A może być lekko wytrawne? Takie...
No to ty opowiadasz.
Może być takie, jak ty chcesz.
No musi być to aloes. W konsystencji. Aspiruję na dobrego zawodnika makaronowego.
Siedem.
Tak, dokładnie, wyjąłeś mi z ust.
<laughs>
Kurde, mam to, widzisz? No.
Mam to ziom mordo!
Ro, rozpuszczony kokos. Kokosanka. Smaczne.
A, ten, a to za słodka woda, nie?
Tak.
Normalna była...
A dla mnie było za słodkie.
To jest taki
Nie można dużo.
Ale, ale w sumie jakby tego wodzicu dolać.
likierek.
My powinniśmy, sorry, my powinniśmy na tym drinki robić.
O! To.
Kokosowy.
Do wszystkiego można.
No, a to fajnie by zabijało.
No, na wszystkim.
Takie pudełko ma aloesu.
To jest ta sama firma, co produkuje ten aloe, jest ten taki.
No ale co, to, to co to jak to się nazywa? To nie jest woda kokosowa?
Nie, no to jest coconut
Coconut drink.
No to...
drink.
Aha, czyli coś bardziej chemicznego niż woda kokosowa.
<laughs> Tak.
Ale że kokos miękki, dziwne, co? <laughs> Ale to, Jezu, jak już to widzę, to jest chyba kakao, czekolada, Boże Chryste, ja tak dawno nie piłem, mam normalnie, ojej. Mam nadzieję, że się nie zawiodę.
Mm.
O nie, nie rób mi tego.
Nie.
Jakaś forma budyniu albo monte.
To jest po prostu czekolada czarna.
A, aha, ale dobrze, nie biała.
Czarno nie, bo była...
Z mlekiem. Drink kakao gotowy. Taki, że się kupuje w opakowaniu.
Jak dobrze powiedziałeś, kak drink kakao gotowy.
No. Jestem rozczarowany, wygląd jest przecudowny.
Nie powiemy wam, ale musicie, musimy wam nalać.
Monte.
Z racji tego, że jestem fanem, uwielbiam kakao w każdej postaci czekolady, budyniu, cokolwiek, to sześć. <laughs> Bo nie było dobre, ale...
No tak między sześć a siedem bym dał, ale no...
O, kozim mlekiem.
<laughs> Ja pierdolę.
Jak on wyczuła kozie mleko, no nie mogę!
Tak.
No takie delikatniusie, co?
Fajny wam ten budyń wyszedł.
Chryste, panie, płynny budyń, ale pycha. Ajajajajaj, pyszne. I to, to przenosi smaka. Makaron zabrał ten cukier.
Ja nigdy takiego czegoś nie widziałem, więc
Zajebiste.
Ja, ja, nigdy, ja tego nie kupiłem też nigdy.
też byście mnie oszukali.
No to teraz słuchajcie. Piliście tamto, tak?
O, ej, ja myślałem, że to ma syropu konsystencję, jest do lodów, tak.
Jak mleko czekoladowe takie kupowałem kiedyś. Da, Danio.
No, a tu...
Danio? Danio był? Mleko czekoladowe, Danio?
Które byście woleli?
A ja tu czuję orzeszka ziemnego. Wolałbym na ciepło.
A! Orzeszka rzeczywiście czuć.
Ja wam powiem tak.
Nie wiem, to są takie dwa trochę jakby inne, inne
Ale inne, nie?
Aha.
ligi.
Ale ten Snickers na zimno w ogóle mi nie wchodzi.
Takie...
Dla mnie jest po prostu niedobry.
Ej, tu jest ekskluzyw. Tu jakbyś poszedł do
O.
Tak.
To
To,
restauracji, do czekoladziarni,
jest do
to jest...
to ten ciepło.
czekoladziary.
No. A to jest taki napój, jak mówisz.
My rzeczywiście byliśmy, byliśmy podnieceni jednym smakiem. Yy, zostaje. Chłopakom smakowały tematy czekoladowe.
Dla nas makaron łobaben to był kokos.
A, a...
Tak.
No, a słabawem to był ten.
No jedyna dla nas dzik, dla mnie no dzik, no.
Przecież ten wygrał.
Ale dzik u nas miał wysoko.
Łobaben to jest dziesięć.
Aha.
Aha.
Teraz zabieramy się za jeszcze bardziej powalony pomysł.
Bo będziemy gotować kiełbasy w najdziwniejszych wodach na świecie.
Napojach.
O, to może być bardzo ciekawe.
I, y, trzymajcie się, oglądajcie inne odcinki, wpadajcie na naszego Patronite'a, gdzieś jest tam link, poczytacie, co was napisaliśmy, zobaczcie sobie też takie materiały, bo chciałem być od pleców, od tyłu, takie after sceny, które gdzieś tam sobie znajdziecie.
Robitula.
Yy, tyle, oglądajcie inne odcinki.
Dzięki, pa!